No ty jesteś miłośnikiem między innymi sportów motorowych. Powiedz, co jest takiego w tych sportach motorowych, że tak ciągnie skoczków narciarskich, bo wiadomo, że Janne Ahonen jak jeszcze był, trenował, teraz wraca, uprawiał sporty w lecie, Adam Małysz teraz jeździ z sukcesami w Dakarze. Co was ciągnie, ta adrenalina taka, czy to jest indywidualne i przypadki, że akurat?
Znaczy myślę, że na pewno, na pewno też adrenalina, bo jednak no, skoki narciarskie to taki sport, gdzie tej adrenaliny, takich emocji, prędkości jest bardzo dużo i coś, coś jest z tym wspólnego. Jest adrenalina, jest prędkość, e, musi być szybka reakcja, no, wiele elementów powiedzmy wspólnych. E, no, a poza tym no, już takie zainteresowania myślę od dzieciństwa. Myślę, że nawet wcześniej interesowałem się ogólnie rajdami samochoda-, samochodami ogólnie niż, niż skokami narciarskimi. Pamiętam, jak już byłem taki mały, je-, zdarzało mi się jeździć właśnie na rajdy, kiedy jeździł, jeździł jeszcze Janusz Kulig, Krzysztof Hołowczyc czy, czy Leszek Kuza i te takie powiedzmy no, dawne czasy, kiedy jeszcze były rajdy W R C w Polsce. Już wtedy się tym interesowałem, ale oczywiście no, nie było wtedy jakiejś m-, możliwości, żeby się w tym realizować, a teraz no, kiedy już zrobiłem prawo jazdy i powiedzmy są też jakieś możliwości, jeśli chodzi o i, i znajomości, już bardziej możliwości finansowe, no to staram się już teraz tak w praktyce realizować też tą, tą pasję. Ale to też nie chodzi tylko, e, o samą jazdę, ale no zdarza mi się na przykład, że, że dwie godziny potrafię myć auto i, i sprawia mi to po prostu przyjemność samo, nie wiem, oglądanie czy, czy słuchanie odgłosów. No, dla niektórych jest to dziwne, a dla niektórych jest to po prostu, e, no, pasja. Ja uważam, że pasję w życiu warto mieć.
Co, będziesz się ścigał z Małyszem w Dakarze za parę lat?
Znaczy, szczerze mówiąc, y, wolałbym takie wyścigi bardziej płaskie i rajdy takie, e, płaskie, nie terenowe.
To z Kubicą.
E, z Robertem Kubicą bardzo chętnie. No oczywiście no, z Formułą jeden to, to będzie ciężko, bo to jednak jest bardziej, bardzo takie elitarne grono i chyba na to już jest za późno, chyba że sam bym sobie <laughs> wykupił zespół.
Hmm.
E, ale, ale jeśli, tak, ale jeśli chodzi o takie po prostu, e, e, rajdy samochodowe, czy nawet wyścigi po torach, to bardzo chętnie i mam nadzieję, że kiedyś po prostu pojawi się taka okazja, żeby nawet bardziej amatorsko wziąć udział gościnnie w jakimś takim wyścigu czy rajdzie.
To musisz trochę pozarabiać na te skoki. Pogadajmy chwilę o Legii. E, dzisiaj e, pojawia się informacja, że chcą zrezygnować z Daniela Ljuboji po balandze po Pucharze Polski. Jak twoim zdaniem, bo wiadomo było, że tak średnio chętnie podchodzą jeszcze do tego tematu w sezonie. To nie jest